Tak, mnie też triggerują TikToki związane z randkowaniem i standardami. No może triggerują to nie jest tutaj najlepsze słowo, które określałoby to, co czuję, natomiast jak już złapałam Twoją uwagę, to zostań tutaj na chwilę i posłuchaj. Pomimo że sama nagrywam na temat standardów, randek, związków i rozumiem Was doskonale, dlaczego piszecie, że często czujecie się źle po obejrzeniu tego typu materiałów, to porozmawiajmy sobie o tym trochę głębiej i zastanówmy się, kiedy to będzie dobre, a kiedy to nie jest dobre dla naszego związku i dla naszej relacji. Moją główną intencją tego, co robię i o czym nagrywam, jest to, żeby inspirować kobiety do podniesienia swoich standardów, ale nigdy do kończenia ich związków tylko dlatego, że być może nie dostają aż tak dużych bukietów, czy nie dostają aż tak drogich prezentów. I chociaż to wszystko, co wrzucam, ma być inspiracją do tego, co być może kobiety, które są singielkami, chciałyby zamanifestować, inspiracją dla kobiet w związkach do tego, co chciałyby zamanifestować w swoim związku, to rozumiem, czemu Was może triggerować słuchanie o tym, jeżeli nie doświadczacie tego jeszcze w swojej rzeczywistości. Niemniej jednak chcę Wam powiedzieć, że ten tak zwany trigger i jakieś takie nieprzyjemne samopoczucie po zobaczeniu tego jest zjawiskiem pozytywnym, jeżeli wiecie, albo nawet jeżeli czasami nie wiecie, natomiast jest zjawiskiem pozytywnym, bo zawsze mówię tylko o dobrych rzeczach w relacji, do tego, żeby zmieniła się Wasza rzeczywistość. Więc to, że teraz poczułyście się źle w związku z tym, że coś zobaczyłyście, że czegoś nie macie w swoim związku, prawdopodobnie zapoczątkuje Waszą zmianę, że Wasza relacja wejdzie na kolejny poziom, ale tylko wtedy, kiedy tak do tego podejdziecie, kiedy nie podejdziecie do tego w taki sposób, że okej, zobaczyłam na TikToku, że inne dziewczyny dostają ogromne, większe bukiety kwiatów, a ja nie dostaję, więc to znaczy, że muszę zerwać z moim mężczyzną. Tylko to ma być coś takiego, że ja zaczynam rozumieć, co ja też mogę chcieć, być może czego ja też pragnę. Bo gdybyście wy tego nie pragnęły, to to by was nie wzbudziło żadnych uczuć. Pominęłybyście to i oglądałyście, oglądałybyście TikToka dalej. A jednak coś to w was powoduje. Więc jak zauważasz, że widzisz coś w internecie, gdziekolwiek, że jakaś twoja nawet koleżanka być może jest traktowana lepiej przez swojego mężczyznę, czy jej związek wydaje się być lepszy, to tutaj porównywanie się nie ma sensu, tylko ja się mogę zastanowić, czy to jest to, co ja też bym chciała i wtedy możemy się zastanowić, co ja jako kobieta mogę zrobić, żeby moja relacja weszła na wyższy poziom, bo to my kobiety rządzimy światem. Dlaczego powiem Wam w kolejnym TikToku, także zapraszam na mój profil. Natomiast to my się możemy zastanowić, co ja mogę zrobić, żeby faktycznie w mojej relacji było lepiej i też coś takiego się wydarzało. Natomiast ja uczę o manifestacji i o tym, jak my swoją energią i swoimi przekonaniami możemy zmienić nasz związek, a nie jak my możemy nasz związek zakończyć. Ja już wielokrotnie wspominałam, że To, czy mężczyzna jest prowajderem, nie jest powiązane z tym, nie jest do końca powiązane z tym, ile on w tym momencie zarabia, szczególnie jeżeli mówimy o młodych mężczyznach, którzy dopiero budują swoje imperium. Nie chodzi tu też o usprawiedliwianie mężczyzn w wieku czterdzieści lat, którzy nadal nie mają nic, a nam zależy na tym, żeby coś tam było. Niemniej jednak to nie wpływa na to, czy związek ma się zakończyć, ale nie o tym dzisiaj. Więc pamiętaj, że ten rodzaj samopoczucia, odczuć po zobaczeniu czegoś, czy to na moich TikTokach, czy u koleżanki, czy gdziekolwiek indziej, może być dla Ciebie dobry, jeżeli przyjmiesz, że to świadczy o tym, że Ty chcesz jakiejś zmiany i możesz tej zmiany dokonać i wcale nie musisz kończyć swojej relacji, bądź nie musisz uznawać, że Twój mężczyzna jest zły, niedobry i w jakiś sposób gorszy, bo ja jestem tutaj po to, żeby pomóc Ci zobaczyć go w jak najlepszym świetle, bo tylko wtedy będziesz doświadczać jego najlepszej wersji i Twój związek będzie w najlepszej wersji. Natomiast jeżeli widzisz materiały typu co zrobić, żeby on miał obsesję na Twoim punkcie, co zrobić, żeby go zmanipulować, no może to nie jest powiedziane tak bezpośrednio, ale wszystkie takie rzeczy, które są na chwilę, które są na jakąś jedną rzecz, no to wtedy faktycznie możesz się w tym wszystkim zagubić i na dłuższą metę może to dać Ci więcej złego niż dobrego. Dlaczego więc powiedziałam, że mnie TikTok też triggeruje? Może nie triggeruje, ale czuję się po prostu po oglądaniu go źle, no bo jeżeli nagrywam o randkach, nagrywam o standardach i potem wejdę na TikToka, wyświetlają mi się podobne rzeczy, to jednak większość z nich to są różne dziwne założenia, dlaczego nie powinno się ufać mężczyznom, dlaczego powinno się na przykład nie widzieć ich w jak najlepszym świetle, tylko najgorszym, bądź jak właśnie odcinać się, nie przywiązywać się w relacji, żeby potem nie cierpieć. Oczywiście to jest wszystko tak naokoło powiedziane, natomiast myślę, że będziecie wiedziały, co mam na myśli. Kiedy wchodzimy w prawdziwą manifestację, to tam będzie więcej lekkości, więcej przyjemności i więcej przede wszystkim miłości, a nie grania i starania się, aby coś zyskać. Jak naprawdę wykonacie pracę nad swoim self-konceptem, to nie będziecie musiały się już w żaden sposób za bardzo wysilać, żeby ktoś was nie zostawił, żeby ktoś was chciał, żebyście wy musiały cały czas być jakieś, żeby ktoś was kochał. Wy naprawdę możecie być takie, jak jesteście, żeby znaleźć mężczyznę, który będzie was kochał najbardziej za to, jakie jesteście i będzie was kochał na sto procent, tak jak jeszcze sobie nigdy nie wyobrażałyście, Ale żeby tak było, musicie zmienić po prostu swoje przekonania o sobie i miłości do siebie. Wtedy jest lekko, jest płynnie i jest przyjemnie. Ja Wam to obiecuję i jak chcecie sprawić, aby tak było w Waszym życiu, to zapraszam na mój profil do reszty moich materiałów.